Zresztą tak słabo widać. No i co, wchodzimy tam? Co? Ale co, boisz się? Co? Nie. Powtórz.
Boję się.
Ale kogo się boisz, powiedz.
Co się boję?
Ojca się boisz. Dobra, chodź. To oni mają się bać, a nie my. Widzisz, teraz będą odbierać. A wczoraj domofon działał. Dziwne.
Nie wiem, dużo chyba.
Czego się boją? Prawdy. Dobra, chodź. Nie, nie, chodź no, chodź no. Chodź, poczekaj, chodź tutaj. Nie, bo tam mają okna, tak? Gdzie mają okna?
No tutaj. On zobacz.
Które to jest okno? A stąd widzą nas, tak?
Ciekawe, czego się boją. Czego się boją? Policji się boją? Nas się boją? A co my zrobiliśmy? Monika, powiedz, co zrobiłaś? Już...
Ja nic nie <laughs> zrobiłam.
<laughs> A, nic nie zrobiłaś. To jest tak jak ja. I nikt nie ma dowodów. Nawet jednego. Nie ma zdjęcia pobitego Tomka, gdzie miał mieć ślad na twarzy. Nie ma nic. Nic nie ma. Tylko są zeznania chorej psychicznie osoby. I tak dalej, i tak dalej.
Tędy, tędy idziemy, tak?
Tak.